Nagrywa się? Nagrywa. Siemano, chłopaki. Dzisiaj będziemy zwiedzać sobie opuszczone gospodarstwo. Nie wiem, czy to miejsce jest opuszczone, bo nic nie pisze w przeglądarce, ani tam nigdzie w sieci, czy to jest opuszczone. Ale właśnie zawsze chciałem tutaj wejść, no bo ciekawiło mnie zawsze to miejsce. Więc zobaczymy sobie, czy ono jest po prostu opuszczone. No więc musimy jeszcze zobaczyć, gdzie jest wejście. Bo ogólnie też to miejsce nie widziałem za dużo. No i myślę, że będzie raczej fajnie. Bo to też taki ciekawy dosyć urbex będzie. No i co no. No i serdecznie tu zapraszam do zasubskrybowania kanału. Dać lajka pod tym filmem, żebym miał motywację do tworzenia dalej takiego kontentu. Ciągnę może teraz latarkę. Czekajcie, muszę poprawić. O. Dobra, więc wyciągam latarkę i zobaczymy, co w tym miejscu się skrywa. Dobra, naładowane. To można wchodzić. Tylko sprawdzimy sobie najpierw tutaj, jak to ogólnie wygląda. Czy to opuszczone jest, czy nie. Idziemy tam zobaczyć, jak to wygląda z tą bramą. Chyba jest opuszczona. No, to widać. W ogóle tu no nie za ciekawe to, powiem wam, jest. No dosyć strasznie. O, to jedno się otwiera. Idziemy tędy, tędy. I zobaczcie, tu jest ten dom. Raczej jest opuszczony. Wejdziemy sobie tędy na razie. Nic nie ma. O kurde, babci mojej, dosłownie. Zobaczcie.
O kurde. Chyba kiedyś się pasły krowy i tak dalej, ale tu nikogo chyba nie ma teraz. Tak to wygląda. Zamykamy. No tu mokro jest. A wchodzimy teraz sobie tędy. Patrzcie ten dom. Ciekawy. Chodźcie tu. Chodźmy tutaj w ogóle. Zobaczmy. Gdzieś mam też otworzyć. Się nie da otworzyć tego. A tu jest w ogóle przybita. Na pewno nikogo tu nie ma? Chyba nie. Chodzimy tędy. Ach, tu ciężej już jest. O kurde, zobaczcie tu. Zobaczcie. Tu nie ma Ursusa. Nie ma. No to sobie. Zobaczcie. Stare maszyny. To chyba będzie najlepszy dom, najlepsze gospodarstwo. Z pierwsze i najlepsze chyba raczej. W dobrym stanie dosyć jest. Tu mam tyle stary. Idziemy tędy, da się? Bo nie da się tu wyjść. Da się chyba jednak. Kurde, ciekawy wam powiem. Nic nie ma, więc nie wchodzę dalej. Zamykam po sobie. Będzie brudno wam powiem, będzie brudno. Ale ciekawy dosyć ten dom jest, naprawdę. A zamykam. Sobie na końcu wejdziemy do domu. Zobaczyć, tylko na razie zobaczymy korytarze, jak wyglądają. Bo to mi daje taki sobie vibe babciowy i dziadkowy. Tylko teraz nikt nie mieszka. Albo mieszka, tylko nikt nie wie. Zobaczymy. Chodzimy tędy. Zobaczymy, co tu będzie. A tu już byliśmy, to wiedzieliśmy. Zobaczmy, co tutaj jest. Zobaczcie to. Taczka stara. Ej, naprawdę ten dom jest w bardzo dobrym stanie. Jezu, to jest jakieś leki są. Tam ktoś mieszka? Najwyżej uciekniemy, wiecie, o co chodzi. Będziemy uciekać. Dobra, tutaj... Kurde, no nie gadaj, jeszcze pies też mieszkał.
Tu pies kiedyś mieszkał. Chyba tam jest. Pies mieszkał. Czy tu widać? Ja pierdzielę. Chyba w najlepszym stanie chyba będzie. To, zobaczcie, tu co jest. Tu jakiś fotel. Tu od rowerów. No, tu musimy wyjść. O, czekajcie. Tędy. Wejdziemy sobie tędy. Jest przybite chyba. No, przybite. Bo tędy tylko wyjdziemy. Jak jest przybite, to znaczy, że ten dom już był. Jest opuszczony raczej. Zobaczcie to. Kosiarka mamy. Normalnie kosiarka tu jest. Zobaczcie. Ciekawe, czy pali. Ja. Normalnie kosiarka. Tu rowerek. Jezus. A tam jakieś książki. I strasznie to wygląda, wam powiem. Tu na pewno ktoś mnie mieszka? To są jakieś baki z paliwem. To jakiś od Fiata. Kurwa, kojarzę na fotel. Od Fiata. Mamy kibelek. Kolejna kosiarka. Ale chyba taka dziecięca. Bardziej. Wejdziemy sobie tędy, no bo czemu nie? Zobaczymy się. Chodzimy. Patrzcie tu. Co serio, to jest kosiarka. Z paliwem? Z paliwa. Ej, to zatarte jest chyba raczej od zimna. Zostawię tutaj. Zobaczcie, co tu jest. Tu chyba wichura musiała być i wszystko. Wszystko chyba tutaj zostało wyciągnięte z wichury. Ale zobaczcie, co to jest w ogóle. Tu jest na parę. To jest normalnie silnik parowy. Ej, ciekawe rzeczy wam tak powiem są. O, tak nie działa, dobra. A to jest silnik na parę, ja kojarzę. Jeżeli oglądacie Dr. Pablo, to wiecie, jak to wygląda. Tu macie kominek. Stary kominek chyba. Macie kibelek. Opony. Znaczy w sumie całe koła. Ciekawe, czy powietrze jest. Co jest? Normalnie ładne opony. Ciekawe, jakiego samochodu.
Matador. Jak coś tutaj wam powiem, kodzik. Tablet. Made in Slovakia. 1,5 5 na 80 R13. Jak coś. Zobaczymy jeszcze tu. Nie, tam chyba nie pójdziemy już. Już widzimy, co tu jest. Dobra, powiem wam, że ciekawy to nawet. Bardzo ciekawe. Znaczy, to nie jest dom jeszcze. Dobra, muszę tu wejść jakoś, czekajcie. Ale normalnie kosiareczka. Rowerek. Ciekawe. Wchodzimy stąd. Dobra. Idziemy teraz tam, potem idziemy do domu. Tak, tak i to robimy tak. Idziemy tam, idziemy tam do domu. Potem. Więc oglądajcie do końca, naprawdę. W ten dom może akurat być bardzo zadbany. I nie wiadomo w ogóle, czy tu jeszcze traktor był. Mógł tu być jakiś traktor. Naprawdę. Tylko nie wiadomo, od ilu ten dom jest lat puszczony. Naprawdę. Te domy naprawdę są bardzo ciekawe. Zakłódkowana. Też kłódka i też kłódka. Dosyć nawet nowe kłódki dosyć. Dałoby się to... Ej. Nie. Tylko tak. Nie, nie wyjdziemy tak. Nie ma tam nic chyba. Nie ma. A tu coś może być. Tu raczej nie wyjdziemy. Wejdziemy do domu chyba. To jest, nie wiem, czy otwarte będzie. Też jest zamknięte. Zobaczymy wejście tu. Od głupiego wejdziemy tu może. Nie wejdziemy tu. Klucza nie mamy. Nie, nie wejdziemy. Tu. Tu może wejdziemy. A czy nagrywa się? Nagrywa, dobra. Może wejdziemy. Okej.
O kurde. Ja nie wiem, czy tu chcę być. Ja pierdzielę, co to jest? Ej, strasznie wam powiem. Naprawdę jest bardzo strasznie. Ja, tu chyba naprawdę tu chyba dziecko mieszkało. Ja nie wiem, czy ja chcę tu być dalej. No nie no, musimy. Tam w ogóle strych jest w ogóle. Dobra, muszę się pospieszyć trochę. Nie wiadomo, czy ktoś tu przyjedzie, czy nie przyjedzie zaraz. Chyba mam jakieś kamery czy coś. W ogóle te szyby są bardzo zadbane. Wszystko ogólnie jest zadbane. Jest, tu nawet firanki są jeszcze. Ale nie wiem, czy mam psychę taką, żeby tam wejść. Do szkoły miałem psychę. Możecie wejść, wpaść po tym filmie na filmy ze szkoły, bo też ogólnie bardzo fajnie wyszedł. I było ciekawe też. Macie tam drewno. Tam jest bajoro jakieś. Tam ktoś mieszka. Ale tu jest coś jest zbitego delikatnie. A tu jest drugie szkło. A tu ładnie nawet są. Ja nie wiem, czy my tu wejdziemy. Może w następnym filmie, jak mi się uda tu wejść jakoś. Teren prywatny jestem wzbroniony. A sorry, nie widziałem tego. O kurw, nie wiem, czy chcę to wyjść. Tu w ogóle są kable jeszcze. O kurde. Nie wiem, czy to dobrze świadczy. Wchodzimy sobie chyba. Jesteśmy w środku.
Nie wyjdziemy chyba. Nie, nie wyjdziemy. Ale kurde, jest opuszczony dom. Co jest? Nie wyjdziemy. Nie wyjdziemy tędy. W ogóle to szkło chyba kiedyś było. Dobra, wchodzimy stąd. Okej. Ale powiem wam, że naprawdę to jest chore. To jest straszne. Co ja tam mam zrobić? Jak ja tego nie zauważyłem? Jak ja to nie zauważyłem tego? Nie, nie działa chyba. A normalnie tu prąd jest. Ej, zobaczymy, czy prąd tu działa. Nie działa chyba. Tu bym jeszcze chciał wejść, ale nie.
Dobra, ja wam powiem tak. W lato albo wiosnę jeszcze tu przyjdę i spróbujemy tu wejść. Uwierzcie mi, ja wam obiecuję to. Ja przepraszam, że nie weszłem do tego pokoju, ale ja nie wiem. Nie jestem w stanie, po prostu tam ciężko jest wejść. Ale tam wejdę jeszcze, zobaczycie. Jak jeżeli ten tam jeszcze... Ale zobacz, jeżeli ten to będzie jeszcze istniał. Czego nie zburzą. A w ogóle tutaj coś jest jeszcze, jakaś studzienka. Co jest? Nie, to mi chyba nic nie ma. Znaczy jest pewnie, ale nie widać. Tam tylko jest wejście, ale tam... Nie wiem, jeszcze zobaczymy. Dobra, wychodzimy stąd raczej, bo nic z tym nie zobaczymy. Wierzcie mi, w następnym odcinku tam pójdziemy. W następnym. No, w sensie następnym, czyli w lato. To będzie około 100 dni. No, coś około 100 dni, bo to będzie marzec. Marzec, kwiecień, no dobra, tam. W kwietniu zrobię film z tego jeszcze. Mówię wam, będzie ciekawie. Może jeszcze jakiegoś kolegę wezmę, więc będzie też ciekawe. Ja będę raczej wychodził z tego pomieszczenia. Zobaczę latarkę i... O kurde. No ja tędy nie idę. Idę tędy. Dobra. No więc, no jeżeli jak chcecie jeszcze taki content, to naprawdę wbijajcie te lajki i suby, bo motywacji do tworzenia takich filmów. Jeszcze kiedyś indziej pójdę do tego domu. Zobaczycie. A ja się z wami na tą chwilę żegnam. Także siemano.